Cześć moi drodzy, miło mi Was znowu gościć na moim kanale. Dziś przed nami odcinek o niełatwej tematyce i przyznam Wam szczerze, że dość długo zastanawiałam się, czy go zrobić, mimo że dostawałam wiele próśb. Bardzo dużo w ostatnim czasie na ten temat się dyskutuje i ja przez pewien czas przyznam Wam szczerze, że myślałam, że ta dyskusja właściwie nie powinna mieć miejsca, <laughs> albo nawet bardziej, że jest nie na miejscu. Natomiast z biegiem czasu pojawiło się tyle komentarzy, tyle artykułów, niejednokrotnie bardzo krótkich i pobieżnie traktujących sprawę, takich pisanych po to, by wzbudzić sensację, tym bardziej, że wiele osób tym żyje. Mam też wrażenie, że sprawa Krzysztofa Krawczyka i jego syna pokazała też, że nie mamy żadnych granic jako społeczeństwo w komentowaniu ludzkiej prywatności, rzeczywistości i w tym, jak daleko jesteśmy w stanie w tę prywatność wejść. Czułam się tym wszystkim jakoś zmieszana, delikatnie zniesmaczona, nawet jeżeli strony tego konfliktu w jakiś sposób, a na pewno tak jest, się podkładają, to jednak bardzo mnie uderzało to, jak wiele na ten temat się mówi, jak łatwo się ocenia, a jak nie bardzo chce się zagłębić w temat. I też wiele z tych kwestii moim zdaniem nie powinny być publicznie poruszane. Dlatego postanowiłam zrobić ten odcinek inaczej, pokazać Wam to, o czym się dziś zapomina, że nawet jeśli relacja ojca i syna jest skomplikowana, to nadal jest to relacja ważna i potrzebna. Wszyscy ci, którzy spodziewają się kolejnego wytykania komuś błędów, prania brudów i dyskusji na temat walki o pieniądze, będą dzisiaj zawiedzeni, bo dziś, zresztą jak zawsze na tym kanale, powiem o uczuciach, niełatwych emocjach i chyba po raz kolejny udowodnię, że nic nigdy nie jest ani tylko białe, ani tylko czarne. Natomiast głównym moim założeniem dzisiaj jest pokazanie Wam, jak ta sprawa jest wielowątkowa po to, żebyście wiedzieli, że ocena zawsze wychodzi nam najłatwiej, ale nie zawsze jest zasadna. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam to pokaże. Serdecznie Was zapraszam do tego, żebyście wysłuchali historii Krzysztofa Krawczyka, juniora i seniora. Krzysztof Krawczyk nigdy nie ukrywał tego, że w latach młodości miał opinię kobieciarza. Nie stronił od kobiet, nawet wchodząc w stałe relacje. Związek z pierwszą żoną nie przetrwał, dlatego że pan Krzysztof był niewierny. Z drugą żoną problem niewierności pojawił się po obu stronach. Owocem tego związku jest właśnie Krzysztof Krawczyk junior, syn Krzysztofa Krawczyka i Haliny Żytkowiak. Krzysztof Krawczyk i Halina Żytkowiak wiedli życie w Stanach Zjednoczonych. To właśnie tam na świat przyszedł Krzysztof Krawczyk junior. Ale Krzysztof Krawczyk po latach wielokrotnie wspominał, że nie mógł sobie wybaczyć tego, że bardzo był zaabsorbowany robieniem kariery. Nie miał więc zbyt dużo czasu ani dla żony, ani dla syna. No i w związku z tym małżeństwo tej dwójki również nie przetrwało próby czasu. Robiliśmy kariery, a Krzysia wychowywała moja mama, wspominał piosenkarz. Zabraliśmy go do U S A, gdzie chodził do szkoły w Los Angeles, ale wtedy rozpadło się nasze małżeństwo. Rozpad tego małżeństwa oczywiście, co w takich przypadkach jest jasne, odbił się na całej rodzinie, ale najbardziej właśnie na synu.
Mieszkaliśmy z mamą, byliśmy w danej miejscowości, tata przyjeżdżał, czasami kupił mi płytę, czasami zabierał mnie do kina. Podczas tych spotkań wyczuwało się dobro, coś takiego jak na święta, to było wspaniałe, wspominał Krzysztof Igor i dodawał, ale to było czterdzieści lat temu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku Krzysztof Krawczyk postanowił wrócić do Polski. Zabrał ze sobą syna. Bardzo zależało mu na tym, żeby stworzyć mu dom. Chłopiec miał wtedy zaledwie sześć lat. Początkowo mówił w języku angielskim, ale panu Krzysztofowi bardzo zależało na tym, żeby mówił również w ojczystym języku i to on właśnie też namówił syna do tego, żeby zdawał maturę w języku polskim. Już wtedy związał się także ze swoją trzecią żoną Ewą Krawczyk. Kobieta nie ukrywała tego, że fakt, iż syn będzie mieszkał z nimi, był dla niej sporym zaskoczeniem. Wyznała to kilka lat temu w rozmowie z Agatą Młynarską. W moim odczuciu to było tak, że jeżeli mężczyzna odchodzi od kobiety, to dziecko zostaje z matką. To mi nie przeszkadzało. Ja byłam wychowana bez ojca, praktycznie ten ojciec nie uczestniczył w naszym życiu, więc wiedziałam, że tu nie będzie żadnej przeszkody. On mieszkał z mamą i to, że się spotykali, było naturalne, ale to, że będzie z nami mieszkał, ja o tym wtedy nie myślałam, powiedziała. Ale zupełnie szczerze i bez ogródek przyznała po latach również, że okres, w którym mieszkali wszyscy razem, nie był najlepszy dla nich, być może też nieco z jej powodu. Ja byłam o niego również zazdrosna, wyznała, bo zabierał mi męża. O wszystko byłam wtedy zazdrosna. Przyznała również, że kiedy Junior pojawił się w jej życiu, miał jedenaście lat i wcześniej również bardzo dużo czasu spędzał u babci. Ja nie jestem powodem jego samotności, on był samotny cały czas, stwierdziła. Po latach więc Krzysztof Krawczyk nie będzie ukrywał tego, że rodzicielstwo nie było jego najmocniejszą stroną. Niestety tutaj do tej trudnej sytuacji dołożyła się też tragedia, która miała miejsce w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, a mam na myśli wypadek samochodowy, który spowodował Krzysztof Krawczyk. Latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku państwo Krawczykowie postanowili przenieść się do stolicy. W dniu przeprowadzki życie czternastoletniego wówczas syna gwiazdy legło w gruzach. To był ostatni dzień roku szkolnego, w siódmej klasie. Podobno pakowaliśmy się całą noc, przygotowując się do podróży. Około siódmej siadłem z przodu, z tyłu położyła się spać małżonka taty, wspominał Krzysztof Igor. Najbardziej ucierpieli właśnie Krzysztof Krawczyk oraz jego syn. Krzysztof Krawczyk miał pękniętą żuchwę, złamaną szczękę i uszkodzone kości policzkowe, a Krzysztof junior miał stłuczenie pnia mózgu, złamaną rękę, nogę i szczękę. I niestety, mimo bardzo intensywnego leczenia i rehabilitacji, nie wszystkie skutki wypadku udało się cofnąć. Krzysztof junior do dzisiejszego dnia zmaga się z padaczką powypadkową. I choć ten wypadek na pewno bardzo skomplikował ich życie, to pan Krzysztof Krawczyk po latach przyznawał, że to nie on położył się cieniem na ich relacjach. Ale problemy w ich relacjach cały czas się pojawiały. Krzysztof junior nie mógł wybaczyć ojcu, że zostawił jego mamę. Być może dokładało się do tego to, że nie miał dla syna zbyt wiele czasu, A być może po prostu była to taka nastoletnia chęć zbuntowania się. Dlatego relacje z panią Ewą nie wyglądały dobrze nie tylko z jej strony, ale także ze strony młodego chłopaka. Dla niego zapewne była to osoba, która była takim swoistym gwoździem do trumny związku rodziców. Później przez lata Krzysztof Krawczyk nie mówił w wywiadach za dużo o synu. Czasem pojawiał się on w jego wypowiedziach. Właśnie bardzo często z zaznaczeniem tej skruchy, ponieważ pan Krzysztof Krawczyk zdawał sobie sprawę, że być może nie wszystko poszło tak, jak powinno. Krzysztof junior natomiast mówił, że nie miał w dorosłym życiu zbyt wielu okazji, żeby widzieć się z ojcem. Mieszkali razem aż do momentu, kiedy ten ukończył edukację. Pan Krzysztof Krawczyk natomiast we wszystkich wywiadach wypowiadał się o swoim synu naprawdę bardzo ciepło i ciepło wspominał ich spotkania. Sam również żałował, że nie było ich więcej. W wywiadzie z dwa tysiące ósmego roku z Vivą mówił: Ja pamiętam, jak często się widywaliśmy, jak mieliśmy dzień syna i ojca. Jak rozmawialiśmy podczas obiadów, nawet o tym, że on nie akceptuje Ewy, mojej żony. Nie można żądać od nikogo takich wyborów. Mimo to później, po czasie, Krzysztof junior jednak krytykował ojca w wywiadach. Tata często nie odbiera telefonu, kocham go i za nim tęsknię. Jeśli zaprosi mnie do współpracy, będę najszczęśliwszy na świecie, mówił syn Krzysztofa Krawczyka podczas rozmowy z Na żywo kilka lat temu. I tutaj nie wiemy do końca, jak było. Dochodzą do tego emocje, jakieś wzajemne pretensje, które narastały przez lata. W mediach wyglądało to tak, że jeden i drugi chcieli ze sobą kontaktu, ale żaden tak naprawdę do niego nie do końca dążył. W pewnym momencie pan Krzysztof Krawczyk miał synowi trochę za złe to, że udziela wywiadów, mówiąc o tym, że jego ojciec jest dla niego nieobecny, nieosiągalny. Po pewnym czasie i wielu niesnaskach wyznał w wywiadzie: Synowi wybaczyłem, najpierw popłakałem się zwyczajnie, nie po męsku, a potem dokładnie godzinę temu zadzwoniłem do niego i na jego sekretarce automatycznej zostawiłem nagranie, że mu wybaczam. Zapytałem jeszcze, dlaczego mi to robi, dlaczego robi to nam, a potem dodawał, oczywiście, że go kocham, przecież to moje jedyne dziecko i widuję się z nim wtedy, kiedy on na to pozwala. To dorosły mężczyzna, ma trzydzieści lat, ale ciągle chyba ma żal o to, że rozstałem się z jego matką, przyznał w Vivie. I mimo tej skomplikowanej relacji Krzysztof Krawczyk siebie nie oszczędzał. Żal mi mojego syna, bo to tak naprawdę jest dobry dzieciak, chociaż ma trzydzieści trzy lata. Nie miał matki i ojca też tak naprawdę nie miał. Ojca znał z fotografii. Jedyna rzecz w życiu, która mi się nie udała, to ojcostwo. Próbuję to naprawić od lat, mówił muzyk w T V N Style. Niestety nie do końca się udało. To, co się bardzo często zarzuca panu Krzysztofowi, to to, że nie pomagał synowi finansowo, podczas gdy w wielu wywiadach wspominał o tym, że łoży na utrzymanie syna. Jaka była prawda, nie wiadomo, natomiast na pewno temat syn-ojciec był tutaj bardzo często komentowany, również w momencie, kiedy Krzysztof junior zawarł związek małżeński i z którym związane było wiele kontrowersji. Małżeństwo rozpadło się więc bardzo szybko, zanim syn tej pary przyszedł jeszcze na świat. Później Krzysztof junior nie chciał utrzymywać relacji ze swoim synem. A jak w ostatnim czasie odnosił się do sprawy?
Rozstaliśmy się w nieprzyjaznych stosunkach, w sądzie padały oskarżenia. Ona oskarża mnie o przemoc, to wymyślone historie, podkreślał Krzysztof Igor. Krzysztof Igor natomiast nie utrzymuje kontaktu ze swoim synem. Nie wiem, on jest z matką, ona w tej chwili ma inną rodzinę, męża. Szczerze mówiąc, nie wyobrażam sobie tego. Chcę mieć z nim kontakt, może kiedyś by mi podpowiedział, co można zrobić. Mówił bezradnie w rozmowie z reporterem Uwagi T V N. Obecnie dużo się też mówi na temat tego, że Krzysztof Junior nie pracuje i wiele osób w komentarzach również komentowało tutaj, że dlaczego on nie pracuje, no tak naprawdę nawet nie zagłębiając się w jego stan zdrowia. Prawda jest taka, że Krzysztof Junior próbował podjąć pracę, przez jakiś czas nawet mu to wychodziło, ale niestety choroba uniemożliwiała mu realizowanie się zawodowo. Jestem z niego dumny, wstaje o świcie i nie narzeka, zachwycał się w tygodniku Na żywo jego muzyczny opiekun Krzysztof Cwynar. Jest odpowiedzialny, sumienny, a przy tym nie opuszcza zajęć w studiu integracji, gdzie szlifuje swój talent wokalny. W ciągu ostatniego roku Junior przeszedł wielką przemianę i wziął los w swoje ręce. Pokazał, że potrafi być artystą i odpowiedzialnym człowiekiem. Wierzę, że będzie w życiu szczęśliwy. Krzysztof Krawczyk nagrał z synem piosenki, z których miał stworzyć album. Jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku mieli wybrane na niego utwory. I oczywiście sporo mówiło się na temat tego, że Krzysztof Krawczyk nie poniósł konsekwencji tego, że spowodował wypadek, w wyniku którego Krzysztof Junior nie może pracować. Poza synem utrzymywał także rodzinę żony. W pewnym momencie w wywiadzie artysta zdradził, że ma na utrzymaniu około dwudziestu osób. Ponieważ z żoną wspólnie nie mieli dzieci, ale wokalista stał się ojcem dla trzech córek siostry swojej żony, Sylwii, Kasi i Beaty. Duży wpływ na liczbę pojawiających się komentarzy, a także artykułów miał program T V N Uwaga, który pokazał, jak żyje czterdziestosiedmioletni syn Krzysztofa Krawczyka. Mieszka on w mieszkaniu odziedziczonym po dziadkach, jednak razem z nim mieszka dalsza rodzina, która według tego materiału nadużywa alkoholu i sprawia, że mężczyzna nie czuje się w domu dobrze, a można nawet powiedzieć, że niestety jest ofiarą przemocy. Wiedzieliśmy, że jedyną formą pomocy dla pana Krawczyka będzie uzyskanie alimentów od ojca. Nie chcieliśmy, żeby sprawa stała się medialna. Próbowaliśmy negocjować, ale nasze negocjacje tak naprawdę odbiły się od ściany. To, co zostało nam zaproponowane, na pewno nie naprawiłoby życia pana Krzysztofa w jednym calu. Po śmierci pana Krzysztofa Krawczyka sprawa o alimenty została umorzona. I chociaż wielokrotnie nawet podczas tego materiału pokazuję wam zdjęcia, które pokazują, że Krzysztof Junior utrzymywał jakiś kontakt z rodziną, przyznał szczerze, że czuł się odsunięty. Pani Ewa Krawczyk komentowała, że jej mąż byłby naprawdę załamany medialną aferą, która rozgorzała wokół jego rodziny. Sprawa się wyjaśni na drodze prawnej. Jedno jest pewne, Krzysztof Junior nie do końca wie, co ze sobą zrobić. Mimo że sam przyznaje, że nie utrzymywał bliskich relacji, podkreśla, że bardzo duże dla niego znaczenie miało to, że ojciec gdzieś jest i że jego śmierć na pewno go załamała. Jest załamanie, że taty nie ma. Nawet gdybym się z nim nie widział, byłaby świadomość, że on żyje. Mama umarła dziesięć lat temu, a teraz tata. Kto został? Prawnicy, którzy zajmują się tą sprawą, deklarowali jednak, że nie zostawią Krzysztofa Juniora samego. Ja jestem tylko ciekawa, czy na pewno w to, że wszystko to dostaje się do mediów, to jest dobra droga pomocy temu człowiekowi. Nie jestem zdania, choć czasem mnie o to posądzacie, że o zmarłych mówi się dobrze albo wcale. Natomiast ta sprawa przybrała taki obrót, że chciałam wam uzmysłowić to, że te komentarze wszystkie na pewno nie pomagają mężczyźnie, który przez lata zmaga się z problemami zdrowotnymi, który nie do końca może odnaleźć swoje miejsce na ziemi, ponieważ to, w jaki sposób jego sytuacja jest komentowana, on, jego zachowanie sprawia, że on na pewno nie czuje się przez to dobrze. Czy na pewno mu pomagamy, tworząc z, z niego ofiarę największego konfliktu w ostatnich latach w showbiznesie? Spór toczył się w mediach społecznościowych. Czy naprawdę powinniśmy wchodzić aż tak głęboko w te sprawy, nawet jeżeli te osoby, o których mówimy, w sumie nam trochę dają do tego podstawy i chcą, żeby to wszystko wyszło na światło dzienne. Czy to naprawdę komukolwiek tutaj pomogło? Bo w tej sprawie nie ma żadnego wygranego. Oberwało się Krzysztofowi Krawczykowi, seniorowi, juniorowi, oberwało się Ewie Krawczyk, oberwało się każdemu. A jeśli do tego dochodzą emocje, uczucia, jakieś skrywane przez lata oczekiwania, które nie do końca były spełnione, jak możemy w ogóle próbować to ocenić i czy powinniśmy? Tyle o sobie wiemy, na ile nas sprawdzono i dlatego ja absolutnie nie opowiadam się po żadnej stronie tego konfliktu, a próbując czasem tłumaczyć niektóre zachowania, czy to ojca, czy to syna, starałam się wam pokazać, że no nie ma tutaj jednej drogi. To, co według mnie najbardziej bije z tej sprawy, a jest totalnie pomijane, to to, że ci dwaj mężczyźni, ojciec i syn, darzyli się uczuciem, nie do końca umieli ze sobą żyć, nie do końca chcieli być na co dzień blisko siebie, bo i jeden i drugi próbował, ale żaden nie doprowadzał tego do skutku. To ta świadomość, że mają siebie, była dla nich ważna, chociaż ta relacja na pewno daleka była od idealnej. Ale póki była, było w tym coś więcej. Po śmierci pana Krzysztofa został tylko konflikt i medialna walka o spadek, w której chyba niezależnie od decyzji sądu trudno będzie mówić o czyjejkolwiek wygranej. Rozumiem, że sytuacja Krzysztofa Juniora jest trudna. Dziwię się tylko, że pod płaszczykiem pomocy robi się mu medialnie krzywdę. I jeszcze jedną mam tutaj sprawę, którą chciałam poruszyć. Abstrahując od tego, że mówimy tutaj o synu jednego z najpopularniejszych artystów na polskiej estradzie, to nie macie wrażenia, że tutaj nasze państwo zawiodło i to już od momentu tego wypadku aż do dzisiaj? I nie, nie jest to komentarz polityczny, ponieważ ta sprawa ciągnie się przez naprawdę różne lata, różne partie wtedy rządziły i nie ma to nic wspólnego. Po prostu prawda jest taka, że osoby niepełnosprawne w naszym kraju są traktowane źle.
Nie mają z czego żyć. Nikt nie dba o to, żeby to życie osoby niepełnosprawnej było na takim poziomie, który możemy chociaż nazwać przyzwoitym. Niezależnie od powodów czyjejś niepełnosprawności, powinno być tak, że te osoby są zaopiekowane przez państwo, a niestety tak nie jest i myślę, że nad tym również warto by się pochylić. A wszystkimi formalnymi rzeczami powinny zajmować się instytucje, które są do tego przygotowane, a niestety u nas bardzo to kuleje. Dzięki Wam za dzisiaj. No i oczywiście jak zawsze zapraszam Was do tego, żebyście byli ze mną w przyszłości i widzimy się niedługo. Trzymajcie się ciepło. Dzięki. Cześć.